Cześć, witam Cię na kanale. Dzisiaj poruszymy temat zdrowia w Twoich rękach. Zmagasz się ze stresem i nie możesz schudnąć? To może być wina wysokiego poziomu kortyzolu, hormonu stresu, który sabotuje Twoje zdrowie. Odkryj naturalne metody, które pomogą Ci obniżyć kortyzol, poprawić sen i odzyskać energię bez leków. Jak skutecznie obniżyć poziom kortyzolu? Naukowe spojrzenie. Kortyzol często nazywany jest hormonem stresu. Pełni w ludzkim organizmie funkcję niezbędną do przetrwania, ale w nadmiarze powoduje szereg problemów zdrowotnych. Od odkładania się tłuszczu w okolicach brzuchu, poprzez zaburzenie snu, aż po osłabienie układu odpornościowego. Dr Eric Berg omawia w swoim wykładzie, jak naturalnymi sposobami utrzymać kortyzol na zdrowym poziomie i przywrócić równowagę hormonalną. Równowaga pomiędzy kortyzolem a hormonem wzrostu. Kortyzol i hormon wzrostu GF działają w pewnym sensie przeciwstawnie. GF wspiera regenerację komórek, spalanie tłuszczu i ogólną witalność, podczas gdy nadmiar kortyzolu działa katabolicznie. Rozkłada tkanki i zwiększa magazynowanie tłuszczu. Po 50 roku życia produkcja GF zaczyna stopniowo spadać, co naturalnie podnosi względny poziom kortyzolu. Stąd wniosek, że wszystko, co pobudza wydzielanie hormonu wzrostu, może pośrednio obniżyć kortyzol. GF produkowany jest przez przysadkę mózgową, głównie podczas snu. Dlatego dobra jakość snu jest jednym z kluczy do poprawy równowagi hormonalnej. Praktyczne zalecenia. Wiesz o tym, że spanie jest bardzo ważne. Postaraj się spać między 7 a 8 godzin w regularnych porach, w chłodnym, ciemnym pomieszczeniu, bez użycia ekranów przed snem. IGF-1, hormon spalania tłuszczu i stabilnych poziomów cukru. Insulinopodobny czynnik wzrostu IGF-1 to hormon produkowany przez wątrobę. Działa podobnie do GF, wspierając procesy naprawcze i regulując poziom glukozy, szczególnie w okresach między posiłkami. Częste podjadanie w ciągu dnia obniża poziom IGF-1, więc organizm nie ma czasu na regenerację i spalania tłuszczu. Ograniczenie liczby posiłku do 2-3 dziennie, ale bez przekąsek, wspomaga jego produkcję, co pośrednio stabilizuje kortyzol. Słońce i witamina D. Ekspozycja na światło słoneczne nie tylko poprawia nastrój, ale też naturalnie obniża kortyzol. Pod wpływem słońca organizm produkuje witaminę D3, która odgrywa istotną rolę w regulacji hormonów stresu. Osoby mieszkające w krajach północnych, gdzie nasłonecznienie jest ograniczone, mogą rozważać suplementację witaminą D3 w dawkach około 2000 do 4000 jednostek dziennie, Dr Berg uważa, że 10 tysięcy jednostek, tak jak często słyszymy, jest za wysoka i wymaga kontroli. Dla prawidłowego wchłaniania D3 warto łączyć ją z witaminą K2, która zapobiega odkładaniu się wapnia w naczyniach krwionośnych. A co dalej? Co zrobić, żeby poprawić swój stan zdrowia? Codzienne spacery, najlepiej w słońcu, przez 15-30 minut, działa korzystnie zarówno na układ nerwowy, jak i na rytm dobowy, co przekłada się na lepszy sen i niższy poziom kortyzolu. Następnie aktywność fizyczna i metody relaksacyjne. Nie każdy wysiłek fizyczny obniża stres. Intensywne treningi mogą wręcz zwiększyć kortyzol, jeśli organizm jest przemęczony. Lepszym wyborem jest codzienne chodzenie na długie spacery połączone z technikami oddechowymi lub relaksacyjnymi. Dr Berg wspomina też akupresurę, delikatny ucisk określonych punktów na ciele, które może pomóc w rozluźnieniu układu nerwowego. Choć dowody naukowe są mieszane, wiele osób odczuwa po takich zabiegach subiektywną poprawę samopoczucia i jakości snu. Następnie kluczowe składniki odżywcze wspierające układ nerwowy. Pierwszy to jest potas. Pomaga regulować ciśnienie, pracę mięśni i układ parasympatyczny odpowiedzialny za regenerację. Zalecane spożycie to około 4700 mg dziennie, co odpowiada 70 porcjom warzyw liściastych lub zielonych warzyw. 2. Witamina B1, czyli tiamina, wspiera układ nerwowy i zmniejsza objawy napięcia. Naturalne źródło to drożdże nieaktywne, pestki słonecznikowe, wieprzowina i orzechy. 3. Wapń, cytryna lub mleczan wapniowy. Mleczan wapnia. Niewielka porcja wapnia przed snem może pomóc w rozluźnieniu mięśni i zasypianiu. Należy unikać formy węglanowej, gdyż słabo się wchłania. A teraz czego unikać, by nie podnosić kortyzolu? Oprócz diety i regeneracji kluczowy jest też czynnik psychologiczny, czyli środowisko społeczne. Toksyczne relacje w pracy, ciągłe napięcie, brak wsparcia emocjonalnego utrzymuje wysoki poziom stresu niezależnie od stylu życia. W miarę możliwości warto ograniczyć kontakt z osobami krytycznymi i konfliktowymi, spędzając więcej czasu z osobami, które cię wspierają i dbają o dobro emocjonalne. Podsumowując, kortyzol można skutecznie obniżać codziennymi nawykami.
regularnym snem, ograniczeniem liczby posiłków, ekspozycją na słońce, uzupełnianie witaminy D, spożywanie produktów bogatych w potas, witaminę B1, relaksujące aktywności jak spacery czy techniki oddychania oraz świadomy dobór otoczenia i relacji. Utrzymanie niskiego poziomu kortyzolu to nie tylko sposób na szczupłą sylwetkę, ale przede wszystkim na zdrowe, spokojniejsze i bardziej zrównoważone życie. Równowaga hormonalna to nie efekt jednej diety czy suplementu, lecz codzienne nawyki. Wystarczy więcej snu, światła, ruchu i spokoju, by ciało samo wróciło do harmonii. Obniżenie kortyzolu to pierwszy krok do lepszego samopoczucia i długowieczności. Jak skutecznie obniżyć kortyzol i zredukować stres? Właśnie się dowiedziałeś. Jeśli masz jeszcze jakieś uwagi, bądź jakiekolwiek uwagi, zostaw je w komentarzu i pamiętaj, żeby subskrybować kanał. Dziękuję.